Siemaneczko, witam Was we wtorek. Ja słuchajcie, od rana wziąłem się trochę za diagnozę maszyny. Zadzwoniłem też do sklepu. Przy okazji tam był sprzedawca, który posiada dużą wiedzę odnośnie tych maszyn. No i słuchajcie, wychodzi na to, że albo wtyczka, albo cewka jest padnięta. Wtyczka była popalona ogólnie, jakaś taka, no cała śmieć ogólnie był, także wywaliłem ją od razu. Sprawdziłem, czy jest prąd, czy dochodzi prąd po wciśnięciu biegu do przodu. Prąd na przewodach mamy. Także wiemy o tym, że albo wtyczka była walnięta, albo też cewka, ale zamówiłem komplet, żeby już było pewność, że to wszystko działa. Jak wiadomo, jak przyjedzie, to pierw wtyczkę podłączę nową, zobaczę, ale duże prawdopodobieństwo, że cewka się sypnęła. Mówi pan, że to jest w miarę awaryjne, znaczy awaryjne, że często po prostu sprzedaje te cewki, także wychodzi na to, że to jest tutaj problemem. No i tak to też wygląda, także znaleziony jest problem. Grunt, że prąd jest tam dochodzi, bo gorzej jakby nie dołaził, to wtedy byśmy mieli niezłą rozkminkę. A tak to mamy to już zdiagnozowane. Prawdopodobnie jutro już będą części, także będę mógł to wymienić i temat będzie załatwiony. Słuchajcie, tutaj dolewam wody do zbiornika i no i co? I zaraz będziemy mogli brać się za robienie tych nadbudów. Muszę tą blachę tam tylko wytargać, żeby dociąć tu kawałek tej kostki obłożę, tak jak mówiłem. Tu wszystko posiadało też trochę, no bo trochę tu polałem wody wczoraj i siadło co nieco, jeszcze dzisiaj troszkę poleję. Deszcz ma też chyba dolać, dzisiaj jakąś burzę zapowiadają i jutro też ma chyba padać, więc w związku z tym chyba nie wiem, czy skoczę dzisiaj po te rury karbowane, taką żółtą, żeby połączyć wszystkie odpływy z rynien na razie tymczasowo do właśnie do odpływu, żeby tu już się nie moczyło, nie lała się ta woda, żeby błoto się nie robiło. Także tak sprawy wyglądają. Zaczynamy dzisiaj kolejny dzień i lecimy z tym. Pójdę chyba tą blachę pierw wytargać stamtąd, wydaje mi się. Dotnę od razu. Tu trochę sobie podeschnie to wszystko, zaraz wodę też będę mógł wyłączyć i no i będziemy kleić te nadbudowy, skręcać to wszystko i takie sprawy. Także zaczynamy. Dobra, znalazłem tą blachę, tutaj odkopałem trochę. Teraz tylko trzeba dociąć taki 70 na 70 kawałek i będziemy mogli tam to ułożyć i brać się za te nadbudowy. Dobra, blacha docięta. Układam tu kostkę dookoła i zaraz ten kawałek tu położę. Czy to zadziała, czy nie? Myślę, że powinno. Przy zasypywaniu nie wiem, jak to tylko zrobić. Chyba pierw sypnę trochę na górę, żeby to już trzymało. W razie by kiedyś trzeba było się dostać. O, nawet kostki wystarcza. Tutaj byśmy rzucili to sobie.
O, i będzie elegancja. I tak to... Taki też jest plan na to. Czyli to mamy załatwione. Ta woda coś leci, ona w ogóle, bo leci i leci. Dolecieć nie może. A tu co jest? Trzeba to wyciągnąć stąd. Dobra. No to nic, niech się jeszcze woda dolewa. To mamy, to mamy. To zaraz będziemy z nadbudową tutaj walczyć. Tylko wezmę jakiś papier, przyniosę. Przetrzeć to, no chyba najwyżej doleję przez górę jeszcze wody. Tu dużo nie ma już tak naprawdę do dolania, co tu mi zostało. 5 cm, 10 i mamy to. Dobra. Nakładam uszczelniacz na pierwszą nadstawkę i zaraz ją przykręcamy. Tu już zmieniłem uszczelniacz teraz na inny. Tamten mi się skończył, ale ten też się nadaje i do obróbek blacharskich, i do PCV-ki, także spoko. Chyba mi go wystarczy. Woda nalana pod korek, także już więcej tam nie nalejemy. Tylko wkręta mi jednego gdzieś brakuje, nie wiem, czy w komplecie mnie gdzieś oszukali, czy ja gdzieś go kurde zgubiłem. Dobra, to by było tutaj, tylko te dziury, patrzcie jak powiercone. Jedna tu, nawet ktoś nie trafił na znaki, no ale to już przykleję na te stare. Znaczy na te, co już były przewiercone. Sztuk dwie. No i co zasypać, to i będę jechał po tą rurę, słuchajcie. Porobić te spusty już. I tak to trzeba zrobić, i tak to trzeba zrobić. Więc jak nie dzisiaj, to kiedy? A później może starczy jeszcze czasu, żeby właśnie się zrobić te, jak to się nazywa. Żeby wziąć i odkryć tam te przewody. Zobaczymy, co tam się dzieje. A i może do elektrycznego też zajadę. Kupię te, bo miałem zamówić, zapomniałem, do naprawy tej skrętki. Też przy okazji. Dobra, jedna jest. No i teraz kolejna. Na stół. I to samo przykręcam. A nie, właśnie, kurde. Czekajcie, którą pierwszą dać teraz? Czy to jest jakaś różnica? Powinno się dołożyć tutaj, żeby mi to ponad ziemię nie wystawało, kurde. Tutaj też ta uszczelka, słuchajcie, zobaczcie jak ona lata. Też chyba tu napierdzielę tego uszczelniacza. Bo jakoś taka jest, powiem wam, luźna tutaj. Tutaj jak wody gruntowe się podniosą, żeby się nie wlewał tam syf, jakiś piach, czy nie wiadomo co. Opierdzielę to trochę dookoła. Ale naciapał. Dobra, nie będzie tego widać.
O, dobra. O, i teraz to będzie wklejone. Zaślepkę tylko damy i niech siedzi tutaj. Kawałek papieru to przetrę. No i dobra. To chyba tą dam teraz, powiem wam. Żeby tamta mi nie wystawała do góry. Więc polecimy to z tą pierw. A później następna pójdzie normalna nadstawka. Muszę to zużyć tak naprawdę, bo nie musiałbym mieć tutaj z tą rurą, bo tego nie jest to mi do niczego potrzebne, ale jej nie mogę oddać tak naprawdę, bo ona jest w komplecie z tym, więc trzeba to wykorzystać. Zaraz zasypkę zrobimy i będzie jak trzeba. Kurde, wody tu trochę jeszcze było, ale tego niby można kłaść na wilgotne, więc parę kropel tutaj nie zaszkodzi. Powinno to normalnie uszczelnić. Bo bez różnicy jak to ma iść, czy tak o, czy tak, czy tak, czy tak. Gdzie tu są dziury? Ogólnie są cztery, ale tylko dwie są w tych nadstawkach. Do przykręcania. Nie widzę, gdzie to jest. Tutaj. Jest jedna, jest druga. Dobra. Dwie śrubki, podkładka. Przykręcam. Trzecią tak samo, dekiel zaraz zakręcimy i będzie można zasypywać. Kurde, właśnie, chyba jeszcze tutaj też dam tego uszczelniacza, bo ta też tutaj luźno chodzi. Tu opierdzielę dookoła, zaraz paluchem przelecę i będzie chyba ok. Słuchajcie, jeszcze dołożę od siebie po jednym tym takim wkręcie od tego. Jak to się nazywa? Od czego to są wkręty? No od blachy. Dam tutaj, bo tylko po dwa to jakoś tak biednie, powiem wam szczerze. A tak to jednak złapię to lepiej, tylko tu nie będę miał jak dojść za bardzo pod to. Tam tu z boku.
Dobra. Och, kurde. Machaj tym, bo tu ten uszczelniacz, jak będę zasypywał, ciekawe, czy tak tego nie ruszy, ale tutaj też zapodam. Nie zaszkodzi, na pewno. Jeszcze patrzę, słuchajcie, po złożeniu tego i zobaczcie, brakuje mi tutaj, normalnie nie jest w poziomie ta klapa, ale znowu zbiornik pokazuje co innego, a to pokazuje co innego, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Tutaj mamy poziom, a w tą stronę go nie ma. Nie wiem, czy te plastiki może jakieś nierówne, czy coś, no bo przecież tu wszystko podokręcane, tu nic się już lepiej nie zejdzie nam tak naprawdę. Więc tak to zostawiam, no nic tu nie poradzę. Dobra, klapa wjeżdża. No i tak jak mówiłem, tak też jest, jeśli chodzi o te poziomy. Trzeba będzie chyba jedną jeszcze dołożyć, wydaje mi się. Tu będzie wystawać, a w przyszłości się jakoś coś się wymyśli, jakiś plan tutaj się zrobi, no bo może tą kostkę będę tu w przyszłości kładł gdzieś. I wtedy by się przydało, żeby było ciut, ciut wyżej. Ale to mogę domówić, nie ma problemu z tym, także zakręcamy i zaraz biorę się za zasypywanie. Ok, to zaczynamy zasypywać. Pierw sobie rzucę tutaj na górę, żeby już ta blacha mi się tu nie ruszała. Trochę to ją przytrzyma. No i lecimy. Zasypujemy. Tak myślę, ile tej rury żółtej wziąć, ale nie wiem, po ile one są, jakie kłębki, czy 25 metrów albo 50 i 25 w zupełności powinno wystarczyć, bo jak powiem, policzymy nawet 3 metry na każdy odpływ, każdy spust, no to mamy 18 metrów, więc 20, 25 metrów powinno styknąć. Patrzę, mecelakiem w razie czego będę mógł sobie trochę pod ten jeszcze podciągnąć to, podsypać co nieco, bo tu mi tego braknie, co ja tutaj mam. Jeszcze też myślę o tym, żeby jak będę planował tę kostkę tutaj robić, to też żeby sobie zrobić na wprost od garażu przejście jakoś tu. Nie wiem, ta tuja tutaj jest taka wyschnięta, zresztą nie wiem, czy w przyszłości one wszystkie stąd nie wylecą i nowych nie wsadzę, bo one tak rosną, jakby chciały, a nie mogły. I chyba trzeba będzie coś też usypać nawet na czas zimy, jak będę tutaj chodził z domku, to po prostu, żeby mieć przejście po czymś twardym. No a w przyszłości jak będę robił kostkę, to też chyba tu trzeba będzie puścić kostkę, no bo jakoś będę musiał tu dochodzić do tego mojego bałaganu budowlanego.
Żeby po trawie nie łazić. Tam w lato to można się po trawie przejść, ale jesienią czy też zimą i wczesną wiosną będzie tu mokro. Więc coś trzeba będzie zrobić. Tutaj wezmę sobie wokół tych kręgów, trochę tak pouciskam tą ziemię delikatnie, żeby on tak równomiernie się tutaj osiadał później, że gdzieś go nie wygięło czy coś. Gdzieś będzie luźniej, gdzieś będzie bardziej zbite i żeby później, kurde, nie było jakiejś afery z tego jeszcze. Dobra. Sypię dalej. Mamy to. Zasypane wszystko. Tu jeszcze tą glinę trochę odsunąłem, bo się wczoraj nasunęła na ten zbiornik. Zostawiam tak na razie. To i tak po deszczach sobie siądzie, więc tam coś trzeba będzie dosypać czegoś. Nie wiem, czy już też gruz nie pójdzie na to tutaj. Też, żeby tu można było chodzić jakoś, ale to dopiero jak sobie siądzie wszystko. Także spadam teraz po tą rurę. No i wrócę. No i coś będę działał dalej. Zobaczymy, która to będzie godzina, jak ja przyjadę, kurde, bo czas leci trochę przy tym mecelaku rano zeszło i nie wyszło jak zawsze. Dobra, to spadam, wracam niebawem. Z powrotem. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, bez rzeźby się nie obejdzie oczywiście, bo dzień bez rzeźby dniem straconym. Niestety nie mieli setki. Mieli tylko 80, ale w promocyjnej cenie w sumie, więc wziąłem. Tutaj takie kielichy trzeba było do tego dobrać. No i to na chama wchodzi jedno w drugie. A to mam nadzieję, że mi podejdzie na rynnę. Tylko nie wiem, czy z gumową uszczelką da radę, czy trzeba będzie kręcić wkręta. Wolałbym nie kręcić, chociaż to bez różnicy i tak będzie to, jak to się nazywa, to i tak będzie. No to za daleko to nie wchodzi, kurde, tak za bardzo. To wejdzie dalej? W sumie wchodzi. Tak to będzie przykryte, więc to nie problem, jakby tam wkręt będzie wystawał. Ale może i tak to podejdzie. O, tak słabawo, powiem wam. To wygląda tutaj. No, raczej chyba trzeba będzie dać go tutaj, pierdzielę se wkręta, a te gumy sobie po prostu zostawię i tyle. Damy jednego i tak będziemy to robić. I teraz tylko rozkminka, jak to zacząć. I chyba pierw będę rurę wkładał tutaj i se przymierzał, obcinał.
I tak to będzie wyglądało. Chyba będzie najlepiej, mi się wydaje. Żeby tam nie uciąć za dużo, nie uciąć za mało, niepotrzebnie. No, będzie mi się teraz tutaj giąć i skręcać. Dobra. Setka by była lepsza, wiadomo, no ale nie mieli akurat. Setki mieli tylko z dziurami. O, cyk. Tutaj. Tu bym sobie wymierzył, tylko noża wezmę. Żeby nie za dużo, nie za mało tylko było. A bo tu i tak będzie. To na to wchodzi. No dobra, to dziś, żeby nie było za mało, to tutaj upierdzielimy pierwszego. Zobaczymy, jak to będzie mi szło. Czy to w ogóle będzie mi szło. I to bym chciał obskoczyć, a zaraz tutaj wjechać i szukać tego przewodu, ale tam będę musiał się chyba wspomóc tym, jak to się nazywa, filmikami, bo tam gdzieś mówiłem chyba na filmiku, jak dobrze pamiętam, gdzie dokładnie położenie jest tych przewodów. Mniej więcej wiem, podejrzewam, gdzie to będzie, ale może mogę nie trafić, niepotrzebnie kopać. Nie wiem, czy w ogóle koparką tam zaczynać, czy nie odnaleźć ich szpadlem, żeby czegoś nie rozpierdzielić. Dobra. Ładnie siedzi. Wkręty przygotowałem. Tak jakbym przeczuwał, że ta guma nie podejdzie. Zaraz tego tutaj. I tu wkręcika jednego, nie ma potrzeby więcej dawać. I powinno być ok. No, to prawda 80 to nie jest za gruba, to jest mniejsza średnica jak ta rynnowa, bo jest 90 rynnowa. No i siedzi. Więcej nam nie trzeba. Tu nawet nie daję, bo to na sztywno wchodzi. I tak każdy po kolei teraz zrobię. I taki też będzie plan. Jak będzie tam przy elewacji czy coś, to będzie się po prostu odsuwać je na bok i tyle. To lecę, jadę z następnym i tak wszystkie po kolei pomocuję. 140 zł za to wszystko zapłaciłem, więc jakiejś tragedii finansowej nie ma. Z tego powodu może kiedyś do czegoś się użyje te rury albo coś, no nie wiem. Dobra, to jadę z następnymi, a później spotykamy się tutaj i będziemy szukać tej zwijki. Byłem też w elektrycznym, wziąłem te scotch locki, te żelowe takie złączki do... Kurde, a skrętki nie wziąłem, co za gamoń. Ale i tak, i tak będę musiał jechać do innego elektrycznego, bo nie mieli żadnej złączki, którą mogę zastosować pod ziemią. Takiej, żeby była, wiecie, szczelna. Więc tak czy inaczej będę musiał gdzieś jeszcze podskoczyć.
Mamy to. Zrobione mam tą stronę i tamtą też. Jeszcze tyle mi rury zostało. Także mogłem tak naprawdę wziąć 20 metrów i by stykło. No a to się może gdzieś tam kiedyś wykorzysta. No i tu też mam te trzy sztuki zrobione. Także teraz biorę się za znalezienie worka z przewodami. I wychodziło to by na to, że jak patrzyłem po filmiku, to jest raz, dwa, trzy, cztery, no gdzieś na tej wysokości. Na tej wysokości, tylko teraz czy mi się przytrzyma tutaj? Nie przytrzyma mi się. Wezmę kawałek bloczka może. Jakoś kurde zaczepić, no. I 4,20 w tą stronę. Tu jest ten dołek, mi się wydaje, tak gdzie tu siadło. Tak jest. Centralnie tutaj, więc tu spróbuję zacząć odkopywać. Nie chcę koparką, bo zaraz gdzieś coś przepierdzielę, a tam jest ich kilka, więc... Kurde, tu się ubiło, bo mecelakiem jeździłem po tym. Więc trochę tu twardo. Okej. Dokopałem się do czegoś. Mamy tu jakiś worek, jakaś folia jest, także punkt jest znaleziony, tylko teraz to muszę obkopać. Dobrze, że koparką tu nie wjeżdżałem, bo myślałem, że to będzie ciut głębiej. A nie jest, więc pewnie zaraz bym coś uszkodził. Jak ja to tu położyłem, kurde. Tu jest zwijka kabla, ewidentnie jakaś jedna. Ciężko ocenić. A pod tym jest następna. Nie. To jest przykryte folią wszystko. I to było w zielonym worku, to było widać na filmie. Więc muszę tu jeszcze trochę rozkopać, żeby można było się tego dostać i będziemy w domu. Dobra, słuchajcie, mam tu odsłonięte wystarczająco, tak żeby jutro tutaj sobie delikatnie koparką obkopać i będzie temat załatwiony. Także na dzisiaj spadam. Jedziemy nad jeziorko jeszcze skorzystać z pogody, bo na razie jest spoko. Niby tam burzę zapowiadali, ale nie zapowiada się, także jedziemy na odpoczynek, można powiedzieć. I co? No i jutro działamy. Działamy z tymi kablami, jeśli pogoda pozwoli. No tu będę musiał przesypać to, kurde, chyba mini koparą, no bo mecalak uziemiony, więc przesypać to, no bo tu po skosie jakoś będziemy musieli pojechać. Mam nadzieję, że tych kabli wystarczająco, kurde, długościowo zostawiłem. No i tam tak samo, zobaczymy, ile też tutaj bramy tam mam, jak to tam pod skosem będzie szło. No i tyle w sumie. Także spadam, uciekam. Widzimy się jutro i lecimy dalej z tematem. Na razie, cześć!